No, Kamyszek, będziesz pomagał mi gotować. Zrobimy gyros na pionowej platformie.
No.
Z karkówki 1 kg i 40 deko schabu. Jakich przypraw tu daliśmy?
No jak?
4 sztuki goździka całego zmielone. Jedna łyżeczka kminku całego zmielonego. Półtora łyżeczki kolendry zmielona, no cała, ale została zmielona. 3 łyżeczki tymianku. 3 łyżeczki czosnku suszonego i 3 łyżeczki cebuli suszonej.
No. No to mam.
Do tego pół łyżeczki pieprzu cayenne i gdzieś 1/4 łyżeczki startej gałki muszkatołowej świeżej, która gdzieś tu może leży też, ale mniejsza o nią, oraz trochę mięty z herbaty miętowej, nie całą torebkę, no prawie całą miętę suszoną i trochę oleju rzepakowego.
No ale nie. No.
I Kamyszek, jak to pachnie? Powąchaj. Będę cię uczył na kucharza.
No ten, dobrze pachnie, świeżo, nie? Świeżo. Świeżo, dobrze.
Do jutra rano będzie się to marynowało pod przykryciem, nie?
No, no tak.
Dlaczego, Kamyszek, to się ma marynować tak długo?
No bo nie wiem, jak to się tam robi, ale <laughs> bo musi ten odstać się mówi, no.
Odstać mi się, dobra, no.
No, żeby tak, no.
Przejdziemy za chwilę do następnego punktu.
No.
I teraz zrobiłem platformę, wkładając ziemniak do słoika, tak żeby się zablokował. Do słoika trochę wody dolałem i dałem go do garnka, a w ziemniak patyczki do szaszłyków, na którym jest gyros nabity. Będzie on tak piekł się jakieś 5-6 godzin w 120 stopniach. No i oczywiście dałem tutaj też 17 gram soli. I zobaczymy, co będzie dalej. Zrobimy sos do gyrosa. Starłem na tarce dwie małe cebule na miazgę i 3 ząbki czosnku zmiażdżone dałem, suszonej cebuli szczyptę i szczyptę suszonego czosnku i masło. I dam tu jeszcze zaraz łyżkę oleju zwykłego rzepakowego i powoli to podsmażę. Dodałem teraz puszkę pomidorów, taką 24 deko, pieprzu cayenne, troszeczkę kminku i troszeczkę kolendry i łyżeczkę tymianku i cukru i dodam jeszcze soli i to wygotuję z tego wodę i będzie dobry sos.
Gyros jest już gotowe i czas je pokroić teraz na małe kawałki i przygotować danie do stołu. Mięso już jest pokrojone, po upieczeniu pół godziny odpoczywało. Teraz rozłożę papier do pieczenia na ruszcie i na 220 stopni jeszcze je podsmażę, aby no, było takie typowo gyrosowe. No kamyszek, gyros gotowy, nie?
Dobra, tak, no, tak.
Przepis podany. I będziemy degustować, chociaż już wczoraj było zrobione.
No.
I co, jak myślisz, w następnym odcinku by trzeba ugotować?
Na razie nic nie myślę, są święta.
Ale co byś zjadł?
Kurwa, są zjazdy, nie wiem. <laughs> Mielone.
No wymyśl coś.
<laughs>
To będą mielone, yo!
No.
Na razie jemy ładne to.
Ładne, ładne, no. Tak, brzydkie nie jest, ładne.